Cześć widzowie, z tej strony Kuba i dzisiaj będę grał w Death Star Tycoon w Roblox. I sorry za dźwięki, bo tam w pokoju moja siostra ogląda bajki, więc będziecie słyszeć różne bajki. Dobra, będziemy grać teraz. Zaczynam grę. Jest git. Nie znam kodu. Nie znam. Idę sobie. Tam. Była nowa aktualizacja w Death Star Tycoon. To są pety. Że jak będziesz latał, to będą za tobą latać te pety. To jest przejście też. No to będzie pokój jakiś slime, to jest jakiś śmietnik. Jest dobrze. <laughs> Ja myślałem, że przeszłam całą grę, ale jednak nie, bo była ta aktualizacja.
Już tam przed chwilą była przerwa. No, przepraszam za tamtych, bo oni tam cały czas hałasują. Jak nagrywam. Dobra. Lecimy, patrzcie, to mam taki TIE Fighter, Star Destroyer i Exekutor. Polecę sobie TIE Fighterem. Dobra, lecę. No, widzicie, pet ze mną leci. Tarczy sobie założę, bo nie chcę, żeby strzelali we mnie. No i nie wiem, o co ludziom chodzi, temu twórcy chodzi. Zrobiłem cały Death Star. A on jest, on tutaj pojawił jakąś wielką, pojawiła się jakaś wielka kula. Nie, nie wiem nawet po co. Myślałem, że stąd poleci jest taki strzał i tego nie będzie. O, sorry, bo właśnie teraz włączyli piosenkę i będzie pewnie głośno. głośno. Lecę pozabijać z, z fioletowego teamu godzi, gości. Dobra. Nie chce mi się walczyć z nim. I tak pewnie wszystko pozamykał. O nie. Prawie myślałem. Dobra, lecimy. Widzę tam goście założyli tarczę. Jakby nie założyli, to bym nie widział, że tam ktoś jest. Lecę, lecę, ale w sumie on ma tarczę, więc wcale go nie atakuje, bo jest tarcza. Hmm. Wysoko milenium, milenium tutaj lata cały czas. A tego jakby nie założył tej tarczy, to byłoby fajnie. A ten co odwala? Nie rozumiem. Jakim cudem... A, nic nie kupił, zapomniałem. Ale patrzcie.
Było, była aktualizacja i rano byłem w białym teamie i byłem w białym teamie i to było... O, zapomniałem już co mówiłem. Byłem w jakimś tam teamie i i jak to? Ten skin Mandalorian był w, no w innym kolorze, tylko w białym, a byłem ten, a to jest czerwony team, więc jest czerwony, ja nie rozumiem. Dopiero teraz coś u mnie zbagowało się, czy coś. A ten co do mnie chce? O, ja cię Star Destroyer. Nie wiem, po co ludzie tak wychodzą, jak zaraz pewnie se ten i wiecie. Może trochę podsunę to. Ups. Ktoś we mnie postrzelał mocno. Dobra, jedę znowu do nich. Biorę Mandalorian skin. Nie wiem, jaki to kod jest. To lightsaber code. Nie wiem, jaki jest. I to jest problem. O, zapomniałem o tym. No, grany jest, jest fajny i to. Możesz ludzi prądem zaatakować. Chciałbym mieć to i to i ten, ten kod. Wiedzieć, jak się pisze. No co trzeba napisać. Zawsze myślałem, że to jest słaby tycoon, dlatego że cały czas trzeba było stać tam i zbierać pieniądze, a okazało się, że jest fajny, bo jest, tu są dropery i same zbierają pieniądze. I jeszcze tam był kod z